Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Goa. Zobaczcie, jakie tu poważne prace testowe trwają u nas w sklepie.
Jeden i drugi czerwony.
Jeden udaje suma, a drugi udaje sumiarza.
Jeden i drugi coś udaje.
Do sumiarza brakuje mi jeszcze...
Chłopaki od kilku minut walczą nad złamaniem wędki i nie mogą tego.
I nie dajemy rady.
Jak złamiecie?
Antek musiałby być na łodzi, a ty pod łodzią i wtedy ty...
Za Antkiem na plecach musiałbym siedzieć i...
Poczekaj, tu może okno może imitować burtę łodzi, to idź na dół.
Albo ja stanę tutaj na ladzie.
Antek.
Zobaczymy, to jeszcze test lady będzie wtedy.
Nie wiem, co na to lada.
Ty, na górze jest plecionka taka z poprzednich testów. Może by nawinął?
Od samochoda?
Uuu.
A poza tym dzień dobry, panowie.
No.
Jak po weekendzie?
Bardzo dobrze.
Były rybki?
Oczywiście, że.
Tak?
Szczupaki z metody.
A, no właśnie, ale widzisz, jakie to połączenie? Jesteś metodowcem, a że zadajesz się ze spinningistami, to zacząłeś szczupaki łowić na metodę.
Tak właśnie.
<laughs> O, 100 lat. A dużo ich nałowiłeś?
Zdrowie.
<coughs> Szczupaków? 12? <laughs> Nie no, jeden był i taki wyszedł.
W godzinę.
Tak.
Duży?
Nie. Nie no, taka 60...
No może miałeś tam na dumbbellsie płoteczkę i on ją pierdyknął.
Płotki kawałek. Nie, przy gruntowaniu.
Łowiłeś na żywca, nawet nie wiedziałeś o tym.
Słuchaj, tak jest, jak się gruntuje algą dwójką.
<laughs> Algo dwójką to.
No.
I to jest, wiesz. A w sumie ty, podajnik jak Alga dwójka.
Tak było, tak było, tak było.
Tak było? Było tak? Jak mnie uniki robi.
O, zepsuj, zepsuj.
O,
Dobra, poczekaj, bo...
No bo...
zobacz sobie, jaką koloratkę mam opaloną.
A ty musisz przybliżyć.
A co ty, w seminarium?
No, w seminarium wędkowym właśnie odwiedziłem.
Opaliłeś się, Antek, bo pewnie byłeś na rybach.
Byłem, owszem.
I samochód się opalił, Volvo też się opaliło.
Samochód się opalił trochę tak, trochę opony tutaj przyrudziały delikatnie, progi.
No dobrze, a jak rybki dopisały? Coś tam szarpnęło kijem?
Wiesz co, szarpnęło kijem, szarpnęło, no.
Ale to co, szczupaki, okonie, sandacze, bolenie, sumy?
Szczupaka byłem, plan był taki, sandacze i szczupaki, ale życie jak zwykle zweryfikowało, ponieważ no jak się jest tydzień za późno po tym, jak ktoś połowi, no to już trzeba, no mimo że masz pewne info, ta, za późny atak był niestety.
No? Aha. Za późny atak był.
No i z sandaczy i szczupaków wyszła bryndza, złowiłem 8 okoni, no i jednego szczupaka, ale ciekawostka jest taka, że ten szczupak taki prawie 70 wyjechał na wędkę 3,5 grama z żyłką 14 bez przyponu, a miał połkniętą przynętę normalnie w samych tutaj trzewiach, no.
Czyli okoniowo. <laughs> Głęboko. I nie przegryzł i ten.
I nie przeciął, i wyjechał. I wyjechał, mimo że jeździ na tym zestawie naprawdę jak głupi.
A ja kurczę. A ja tak.
No ty to jesteś, proszę ja ciebie, wiesz co, masz opaleniznę takiego prawdziwego dekarza.
Krew. Nie, zgarowałem się trochę na łodzi, ale mam strasznie palce pocięte po tych szczupakach. I powiem wam tak, że
No ja mam też jeden taki tutaj, bo miał głęboko, aż szczypiec zapomniałem.
no i
O!
O!
miałem rękawice na jednej, na drugiej ręce, ale o, tu jakiś ząbek, tu jakiś ząbek, strasznie te szczupaki mnie poharatały.
Zestaw testowy.
A co wy kombinujecie?
Zestaw testowy znaleźliśmy do holowania super samochodów.
A będziemy będziemy przeciągać gugały.
Przecież ty, Adrian, nie po ten. Co ty chcesz pociągnąć? Rękę sobie utniesz tą plecionką. A to jest ten sam kołowrotek, który mamy w promocji w tym zestawie.
No to... Oczywiście, że.
No dobra. I ty będziesz udawał suma.
Nie, to ty będziesz udawał, tylko że jeszcze o tym nie wiesz.
A Antek sumiarza.
Ja będę sędzią.
Nie, no ciebie się przywiązuje wokół pasa i cię wyrzucamy przez okno.
O, ja będę udawał sumiarza.
Ale...
I uwaga, teraz cytuję sumiarza. Panie, gdzie mi to łódka? Ja tam zestaw mam wywieziony.
Wypłynięty.
No tam mocniejsze lecą słowa.
No tak chciałem delikatnie, bo mamy, wiadomo, content tak zwany family friendly.
No dobra, już?
Gotowyś?
No i co teraz?
No i co? I teraz zrobimy tak.
<laughs> Urwiesz mu rękę, Antek.
No dawaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja przejdę pod spodem. Bo tak jakoś... No dobra. Nie ma szans, żeby to złamać. <laughs> Uuu, słyszę takie...
Ale dużo lepiej się ten.
No to...
Ja nie wiem, czy nie mam drugiego pępka po tej próbie.
Przetokę będziesz miał.
Może być przetoka najwyżej, tak.
Dobra, Antek, tak już jesteśmy przy tym, bo tak się akurat szczęśliwie gwiazdy nie wyłożyły, że mamy ten zestaw w sprzedaży, w promocji.
Tak. Czy odkręcimy ten kołowrotek?
Mocny zestaw na sumka.
Weź tam, Adrian, napnij trochę ten...
No, ja napnę tutaj.
A, dobra.
No, puść.
Dobra, bo on napiął za mocno.
Jaki sznur od bielizny.
A co ty robisz? Sprawdzasz, czy chodzi?
Nie, no zwijam to w chorobę ciężką.
No puść, puść.
Poczekaj, bo tu się...
Poplątałeś.
No już zepsuł, no kurde.
Ojejku, dać dzieciakowi.
Ojejku.
Ja to nie wiem. Będzie następny razem do haczyka, dawaj.
Odgryź. No.
Byś miał dwie kulki od łożyska, byś jedno zepsuł, drugo zgubił.
Tu są...
Dobra, dawaj. No bo nie ma czasu.
No dawaj, Antek.
No.
No, dawaj.
Ściągaj.
No i
Kołowrotek testowy wraca na testy.
piknie, aż plecionka niknie.
<laughs> W ogóle zobaczcie, bo mówimy o zestawie sumowym Danger od Delfina. Patrzcie, jakie tu przelotki są. Te przelotki to wyglądają jak rusztowanie dla budowlańców.
O, pokaż poświęcenie dla sprawy.
Pokaż. No,
No bo...
No, siłował się, nie kłamał.
fajnie, fajnie. Fajnie.
<laughs> Nie kłamał.
<laughs> Mocno szarpał.
Fajnie masz tam.
A tu jest jeszcze...
Biło ogonem.
Fajnie tam masz.
Tak, startowa, pierwsza szczytowa przelotka. Zobaczcie, jaka potężna.
O, tu jeszcze jest plecionka.
<laughs> I kolejne. Wszystkie są dwustopkowe, wieloskładowe. No takich mocnych przelotek to nie ma bata, żeby to ryba w ogóle jakakolwiek ruszyła.
Słuchajcie, tutaj jest ten uchwyt kołowrotka, to wygląda tak, że można go normalnie kluczem płaskim dokręcać. Oj, przepraszam, bo dziurę Adrianowi w czole zrobiłem niechcący tą wędką.
Albo żabą jakąś hydrauliczną. Ma trzy oczy teraz.
Reklamacja na Adriana dzisiaj będzie.
Pokaż. A jest mocowanie faktycznie żabą można było dokręcać.
Z kontrą. No mówię ci, normalnie można to dokręcać, no, klucze.
Ja pierdzielę, jaka mocarność.
Dopierdzielić na samego maksa, żeby nam tu...
Nawet zobaczcie tutaj klips, żeby założyć sobie haczyk tam <laughs> przynęty czy coś, taki jest mocarny.
Tu jest nawet klips hardkorowy.
Antek, trzymaj. Zobaczcie, jaka jest grubość ścianki blanku, jak w rurze kanalizacyjnej.
Ścianka, no.
Co za chochoł mocny. Jakie to ma parametry?
350 gramów i 3,10 długości.
Czyli do stacjonarki mocny zestaw sumowy Danger od Delfina. Fajnie pomalowany taki, nie? Czarny, patrz, ta pianeczka. Ciekawie to jest skonstruowane.
Nie, dla oka wygląda to bardzo ładnie.
Długi. Tak, dla ryby mniej.
Tak, o, tutaj zobacz, jest nawet możliwość wpięcia sobie w ten pasek.
Pokaż.
A, taki na jajeczny taki.
Do holowania dużych ryb. Na jajecznik takie, tak, wędkarskie suspensorium.
Mhm, dobra. I kołowrotek mamy, to ten sławny już od holowania Tomkowego Porsche.
Mamut 12 tysięcy.
Mamut 12 tysięcy, <laughs> ale to do mieszania gipsu jest.
Tak.
Słuchajcie, już wam powiem, ile ten zestaw kosztuje.
Drobno, drobno, drobno.
Na lajtopa sobie szybciutko zerkniemy.
Nie, no weź.
O tak.
Ta kartą.
Z 855 zł na 549.
Zanęta.
3,10 do 35 gramów. Jeszcze Antek jest tu plecionka w pakiecie. Patrz, o tym tego nie mamy. Jest plecionka dorzucona.
Co?
A, delfina jest plecionka chyba, do tego też. Katon, no, 0,63 mm.
68 kilo.
No to na pół i bierze nas.
Skromnie, skromnie bym powiedział.
Pod konia. <laughs> 60. Średnica 0,63, 250 metrów.
Delikatnie.
No sznur do bielizny naprawdę. Antek, choćbyś mi jeszcze pomógł pokazać dwie rzeczy.
Idę.
Poczekaj, ja ciebie, a ty mnie teraz.
O, dziękuję. A ja ciebie, ojej, ale dlaczego mnie za rękę złapałeś teraz?
Nie. <laughs> A ty mnie dlaczego mnie złapałeś tam, wiesz? Słuchajcie, mamy no...
No nie, nie wiem właśnie.
Chodź, chodź tutaj na bok.
<laughs> Tyle razy cię łapałem, że już nie wiem, o który ci chodzi.
O które łapanie mi chodzi. Mamy coś, taką gratkę niemalże kolekcjonerską. Jak pamiętacie, nasz kolega, serdecznie pozdrawiamy, Radek Witulski, który jest ambasadorem i główną strzelbą marketingową marki Westin w Polsce. Westin co jakiś czas wypuszcza serię wędek sygnowaną Radka inicjałami, imieniem i nazwiskiem. I tutaj mamy, były chyba kleniówki z tego co pamiętam i chyba gdzieś jeszcze jedną na podorędziu mamy.
Były. W trójka była, kleniowa.
I bardzo, bardzo ciekawe kije i te kleniówki naprawdę nadawały się do łowienia kleni. Natomiast tutaj mamy serię W3 Radosław Witulski Edition i to jest wędka sandaczowa. I widać, że tu jest też wszystko przemyślane, tak jak w poprzedniej wędce kleniowej.
Tak.
Tutaj w tej sandaczówce wszystko się zgadza. Mamy tak,
Pokaż ten uchwyt tutaj, bo to jest trochę inny niż generalnie w trójkach.
uchwyt jest dość duży, jest inny niż w trójkach. Do mojej ręki pasuje idealnie. Ja nie lubię takich cieniutkich, malutkich uchwycików. Mam zbyt dużo dłoni i ta wędka mi się koleboce tutaj później. Jest niewygodnie po prostu podczas łowienia. Natomiast tutaj jest idealnie pod moją łapę ten uchwyt skonstruowany. Piankowy tutaj przód i tył. Dokręcamy sobie kołowroteczek, dość krótki dolnik, nie wystający poza łokieć, tak jak to w takich szybkich sandaczówkach powinno być. Wędka jest naprawdę piekielnie szybka. Antek, jakbyś mógł tam za szczytówkę złapać.
No, kosa jest jak ta lala.
No i ten szczyt blanku jest dość miękki, natomiast reszta, tu mamy cały zapas mocy Sama seria jeszcze nazywa się Zander, 210 cm do 31 gramów. Cyrkoniowe przelotki od Seaguide'a. Co mnie bardzo ciekawi, to to, że te szczytowe przelotki 1, 2, 3, 4 mają bardzo małą średnicę. Zobaczcie, jakie są malutkie. Nieraz producenci, tak, a może na mojej piersi będzie widać.
Czekaj, bo tutaj gubi się ostrość. No, weź na piersi swej.
O, a czekaj, napnę. O nie, już nie mogę napiąć.
Czekaj, bo... Napiąłeś już?
Sadła się nie napina. Widzisz?
Średnio na... O.
Patrz, dość małe są.
O, no tu trochę widać teraz lepiej troszkę.
Dość małe są.
Mała przeloteczka.
Producenci tłumaczą to tym, że plecionka wpada w mniejszy rezonans, przez co rzuty są dalsze. Być może i tak. Ja podejrzewam, że 90% spinningistów nie zauważy różnicy w rzutach pomiędzy mniejszej średnicy a większej średnicy przelotkami. Na pewno jakbyście łowili w zimowych warunkach, to może to troszeczkę bardziej obmarzać. Ale jak jeżdżę na przykład zimowe trocie, łososie, pstrągi, to też mam kolegów, którzy w trociówkach na przykład jest to model Solve od Abu Garcia, bardzo fajne kije trociowo-łososiowe i tam też są malutkie przeloteczki. I jak jest temperatura tam ze 4 na minusie, one obmarzają. To nie jest tak, że zamarzają na beton i koniec. Troszeczkę szybciej niż te o większej średnicy. Po prostu częściej musicie chuchać na nie albo stosować jakieś tam preparaty.
No,
W każdym bądź razie ciekaw jestem, może będzie okazja gdzieś tam Radka spotkać i zapytać go, skąd się właśnie wziął koncept na tak małe te przelotki startowe. To też mi przypomina, a w ProGuide'ach Dragona też nie ma tak małych?
aż tak małych chyba, aż tak to nie.
Coś mi mówi, że Dragon w którychś sandaczówkach też miał tak małe przelotki. Więc generalnie kijek bardzo fajny, bardzo szybki, bardzo cięty.
Tak.
Nic więcej tutaj nie potrzeba. Wszystko się zgadza. I słuchajcie, teraz mamy taką promocję. Bo co prawda jest ograniczona ilość. Nie wiem, ile mamy sztuk, ale co najmniej kilkanaście pierwszych osób, które kupią wędki sandaczowe, właśnie te, o których rozmawiamy, dostanie w gratisie podbierak Westina. Krótki podbierak, ale fajny. Przydałby się dla mnie taki, nie? To się...
No to bierz wędkę i będziesz miał podbierak.
No ale wędki nie potrzebuję, tylko podbierak. A wędkę tobie...
Słuchaj, taka okazja się już nie trafi.
<laughs> Wędkę tobie bym oddał.
O, dobra, to jesteśmy dogadani.
Podbierak jest pływający. Wszytą ma tutaj fajnie w tą tasiemkę pływającą piankę.
Tak, nie trzeba już dokładać ocieplenia do rur PCV.
Krótki, taki wiecie, desantowy. W Westina podbierakach jest fajne to, że nawet jak jest, ta obręcz jest taka średnia, tu spokojnie zmieścicie rybę 80 centymetrów, bo jest głęboki ten podbierak. Głęboki podbierak. Często producenci robią fajne podbieraki, ale siatka ma taką głębokość.
Takiego małego choboczka. I jak już się trafi duża ryba, to może być problem. Natomiast tutaj 80 wejdzie Wam bez problemu.
Gumowana siata.
Tak, podbierak oczywiście możemy sobie na klipsie przypiąć na plecy.
No fajne, fajne.
Tą elastyczną linką przypinamy sobie do pasa, żeby nam gdzieś to nie odpłynęło. Bardzo praktyczna rzecz, jak stoimy na przykład w rzece, kładziemy sobie rybę, tak, ona tu odpoczywa, podbierak mamy przypięty, wyciągamy jakiś aparat, żeby zrobić zdjęcie i tam dać jej buzi, żeby odpłynęła. Także i przejdziemy sobie zaraz do ceny i jeszcze Wam powiemy, ile tego jest w sensie modeli, bo jest dwa ciężary wyrzutowe są z tego, co pamiętam. I można tą wędkę kupić solo, a można...
Przejedziesz najwyżej jutro.
W zestawie z podbierakiem.
Właśnie, poczekaj, coś mi tu nie pasuje.
Zweryfikujmy to.
To, co jest oddzielna kategoria sprzedaży, skoro podbierak jest gratis. No tak, jest. Patrz, chodź zerknij, <laughs> pokaż stronkę. I te wędki mamy tak, bo to jest sandaczówka taka dość mocna. 210 731, ta, o której teraz rozmawialiśmy. Lżejszy model 210 od 5 do 25, do 21. I patrz, po 449 są oba kije, natomiast jak z podbierakiem, to też 449.
Wiesz po co to jest?
Ja wiem, bo te zaraz znikną.
Bo no tak, a jak te znikną, to te zostaną już same wędki i tyle.
To dokładnie, to te nam zostaną. Więc pamiętajcie, jeżeli macie możliwość włożenia do koszyka wędki z podbierakiem, to nie bierzcie na razie tych bez podbieraka, tylko te z podbierakiem gratis.
To bierzcie dwa.
Dopiero jak się skończą, to zostaną
No dokładnie. Chyba że naprawdę nie potrzebujecie podbieraka, ale zawsze się znajdzie ktoś w najbliższym otoczeniu, kto może go potrzebować.
449, myślę, że spoko cena.
Znaczy ja.
Na przykład Adrian może potrzebować takiego podbieraka, także jak nie chcecie tego podbieraka, tylko samą wędkę, to dogadacie się z Adrianem.
Tak.
Napiszę w komentarzu dla Adriana.
Tak.
<laughs> Ojej.
I później dla Pawła i dla Antka.
Tak. No, trzy podbieraki. Kurczę, naprawdę fajne. Te podbieraczki są fajne i wędki też. Takie jak powinny być sandaczówki. Mogły być przelotki troszeczkę mniejsze, aczkolwiek, przepraszam, większe.
Mniejsze?
Aczkolwiek ja myślę, że one nie bez powodu zostały tak małe.
No słuchaj, jak chcesz mniejsze, to możemy cię obciąć, zeszlifować i taki igielit wkleić, jak w bałałajkach mają zawodnicy.
Nie, przejęzyczyłem się. 449 zł za zestaw, jak również solo. 4,5 stówki za dobrą sandaczówkę, która starczy Wam, myślę, na parę lat. Dobry budżet. Zwłaszcza, że to jest fajny kijek, fajnie w łapie leży i myślę, że szybko się sprzedadzą, tak samo jak kleniowe wędki sygnowane Radosławem Witulskim W Porodo.
Myślę tak. Radosławem W.
I mamy jeszcze, kurczę, zestaw zanętowy, nie uwierzycie. My już nie na wagony, nie na kontenery, tylko na kontenerowce zaczynamy sprzedawać zanęty. Szybko kupujecie, widać, że <laughs> lubicie dokarmiać ryby, a zwłaszcza, że idzie długi weekend. Co prawda my mamy otwarte w piątek i w sobotę, ale większość wędkarzy W środę już start i czwartek, piątek, sobota, niedziela. 4 dni łowienia, a na te 4 dni łowienia trzeba rybę jakoś w łowisku przytrzymać. A żeby ją w łowisku przytrzymać, to nie wystarczy wsadzić głowę pod wodę i powiedzieć: hej ryby, zostańcie. Trzeba je czymś zachęcić po bożemu, podkarmić czymś.
Albo otoczyć łowisko siatką, wtedy zatrzymamy je na pewno.
Też można. A on ciągle do wiaderka wypuszczać, więc w ogóle będą blisko nas. Ale przygotowaliśmy zestawy zanęt od Dragona i tym razem, a tak jakbyśmy podeszli,
Podejdziemy.
mamy 8 smaków. 8 smaków, 20 kg za 119 zł. Dobrze jest.
Dobrze.
Dobrze jest. Antek.
To co? Smaki teraz? Degustację robimy?
To waży jak pół tony.
Martwy ciąg zrobiłeś.
Chodź. Idź tutaj, Antek, poproszę cię na za bar. <laughs> A ja przed barem tak.
Co dla pana?
Drinka i śmietana. Miks bombowy by był, nie?
To dopiero jutro z rana.
Dobra, nie czujemy, firmujemy.
Bo skończyła się śmietana.
Nie. <laughs> Śmietana jedzie. Po kolei tylko pokażemy, jak bogato jest ten zestaw tutaj przygotowany. Zanęty są naprawdę pachnące. Jak się przechodzi obok tej skrzyni, to pachnie jak w cukierni. I teraz tak, szybciutko pokażemy. Antek, patrz. Pierwsza jest to Elite Rzeka 2,5 kg. To jest raz. Druga. Dragon Elite Uniwersalna 2,5 kg. 8 smaków jest. Leszcz Specjal 2,5 kg. No, nieśmiertelny. Lin Marcepan 2,5 kg.
<laughs> Klasyka gatunku. Ostygły już trochę, bo one tak... O, ta, zobacz, jeszcze dotknie, jeszcze cieplutka.
Jeszcze ciepłe.
No.
Naprawdę świeżutkie, prosto z tego, z Dragona z pakowni do nas przyjechały. Lin Karaś 2,5 kg. Feeder Strong 2,5 kg. Karp Wanilia 2,5 kg. I ostatni leszcz arachid.
Leszcz arachid. Ten arachid to czuć z 10 metrów odległości.
No. Takimi bakaliami zajeżdża. Oczywiście mamy wszystko z tyłu dokładnie opisane. Mamy też instrukcję obsługi, jak przygotować zanętę.
Tak, tutaj na tych obrazkach.
Gdyby ktoś nie wiedział, to też może się tutaj troszeczkę doedukować. Te 20 kg zanęty za 119 zł na długi weekend majowy, jak znalazł. Śpieszcie się z zakupami, nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę.
Czerwcowy!
A ja co powiedziałem? Majowy?
Majowy!
Boże, jak mi się ten język dzisiaj plącze.
Panie, już szczupaki już od dawna łowimy. Chyba że ty żeś kłusował w swojej głowie i myślałeś, że robisz dobrze.
No, niby jak nie wolno, a się bardzo chce, to można.
Tak, prawda to jest.
<laughs> Więc długi weekend czerwcowy, nie bożonarodzeniowy, tylko bożociałowy, zbliża się wielkimi krokami. Pamiętajcie, żeby nie zostawiać zakupów na ostatnią chwilę, bo mogą kurierzy nie zdążyć. I faktycznie tymi orzechami jak w cukierni. Żeby mieć już wszystko pod ręką przed wyjazdem, nie czekać na ostatnią chwilę. Sypcie, łówcie ryby, odpoczywajcie nad wodą.
Nie żałujcie sobie.
Czy może być coś piękniejszego w życiu?
Żyje się tylko raz, ale nęci da wiele razy. No jakoś to w mojej głowie lepiej to brzmiało, no ale... Tak, no. Spuśćmy na to zasłonę milczenia.
Dziękujemy, Antek. Co za
Dziękuję bardzo. <laughs>